Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii Świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdybyście mnie poznali, znalibyście i mojego Ojca. Ale teraz już go znacie i zobaczyliście. Rzekł do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. Odpowiedział mu Jezus: Filipie, tak długo jestem z wami, a jeszcze mnie nie poznałeś. Kto mnie widzi, widzi także i Ojca. Dlaczego więc mówisz, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słów tych, które wam mówię, nie wypowiadam od siebie. To Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. Jeżeli zaś nie, wierzcie przynajmniej ze względu na same dzieła. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie także dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję, a nawet większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą w Synu. O cokolwiek prosić mnie będziecie w imię moje, ja to spełnię.
Ojciec, który trwa we mnie, On sam dokonuje tych dzieł. Znane i odważne słowa, które teoretycznie rozumiemy, ale praktycznie jakbyśmy wciąż je ignorowali. Przykład? Kiedy ostatnio myślałeś, że wszystko jest tylko na twojej głowie, że nikt ci nie pomaga, że sam musisz się o wszystko zatroszczyć, zadbać o każdy szczegół, przewidzieć i wykonać, bo przecież nikogo innego to nie obchodzi, a zrobić trzeba. I tak mozolnie się trudziłeś, by wszystkiemu zaradzić i podołać. Pół biedy, jeśli się udało, ale gorzej, jeśli stało się inaczej, bo teraz masz pretensje do ludzi, a nawet do samego Pana Boga, że nie przysłał ci nikogo do pomocy, albo wręcz skazał na porażkę, albo zniweczył cały twój wysiłek, I odebrał dobrą wolę ukończenia tego, co z takim zapałem, teraz już wiesz, że na darmo, próbowałeś dokonać. Ale w tym wszystkim chodzi przecież o coś zupełnie innego. Chodzi o to, jak często, albo czy w ogóle, pamiętałeś, że to Bóg sam dokonuje w tobie tych dzieł, które pragniesz wykonać. Może to nie były Jego dzieła, dlatego się nie udało. Albo zbyt naiwnie liczyłeś na ludzi, a nie na Boga. Albo, jak to bywa najczęściej, ufałeś raczej tylko sobie, a nie Jemu. Więc nie mógł dokończyć tego, co zacząłeś. Ale wciąż jeszcze masz czas, by uwierzyć, że On może, stale może wszystkiego w tobie i przez ciebie dokonać. Wierzysz?
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.